Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Dzisiaj podczas naszej wizyty w sklepie dlahodowcow.pl w Krosinie chcemy zaprezentować zestaw produktów firmy GREENPLAY. Produkty są te tutaj wszystkie po tej stronie, a tutaj mamy właśnie w katalogu, jak te produkty wyglądają, na co się je stosuje. To jest bardzo bogata oferta tych produktów i są to produkty, nazw nie będziemy nie wszystkich wymieniać, bo są takie dość, nazwijmy to, skomplikowane. Przy okazji pozdrawiamy Anię i Piotra, osoby, które z tym sklepem są związane, a chcemy tutaj zaprezentować też spośród tej bogatej oferty tej firmy, zaprezentować taki zestaw, który tutaj został zaproponowany. To jest zestaw, który zaproponowali oni czy wy?
Nie, to jest, witamy serdecznie wszystkich kolegów hodowców.
Czy wspólnie?
To jest zestaw, który tutaj wymyśliliśmy sobie z Rafałem, żeby to w ten sposób wyglądało, ale oczywiście wspólnie w porozumieniu z firmą GREENPLAY. Serdecznie pozdrawiamy. Także to jest taki jak gdyby nasz autorski tutaj zestaw na bazie zestawu firmy GREENPLAY.
To są produkty, które są na co polecane. Ten zestaw jest, bo mamy teraz akurat taki okres, początek lipca, trwają loty gołębi dorosłych, zaczynają hodowcy trenować, już wywozić gołębie młode, pomalutku to się jeszcze dzieje, w zależności kto kiedy miał je odchowane. A do czego ten zestaw jest preferowany?
Tak. Zimowo już koledzy zaczęli trenować, już się pojawiły pierwsze symptomy chorób różnego rodzaju u gołębi. Szczególnie teraz będą zmiany temperatur, też gorąco było, teraz troszeczkę przepada. Także myślę, że tutaj, tak jak co roku zresztą ten problem, dla gołębi młodych to jest zestaw.
Dla gołębi młodych czy dla gołębi dorosłych bardziej? Młodych.
I myślę, że w tym roku całkiem fajnie się chowały gołębie. Także może być to troszeczkę lepszy rok. W zeszłym roku było więcej tych symptomów, ale i tak już się zaczęły pojawiać <clears throat> jakieś informacje od hodowców, że gołębie młode zaczynają tam gdzieś chorować delikatnie.
Ja tu się koledzy troszeczkę wtrącę, bo chcieliśmy się pochwalić, bo między innymi to od kolegi Sebastiana, bardzo mu dziękujemy, mamy pozyskane 50 prawie gołębi, które wykorzystaliśmy w naszej lidze. One są już rozwiezione, nam się też udało to zrobić rzutem wręcz na taśmę, bo tylko do jednego, do kolegi Kazika Olszowego nie dostarczyliśmy ostatnich 5 gołębi od Waldka Wojciuka, bo niestety już poczta nie przyjmowała, natomiast kolegi Sebastiana gołębie, te, które wcześniej braliśmy, jak i dłużej później, powiem inaczej, byłem odwiedzać te gołębniki, nie mamy na razie żadnych symptomów, żeby jakaś wielkie choroby były, wiadomo, jakieś pojedyncze sztuki padają, ale to są przy ilości, podkreślam, tam jest około 1000 gołębi wszystkich razem.
No to nie ma, to jest nieuniknione, nie?
Czyli to, co mówisz, dobrze Ci się udało odchować je.
Szczególnie jak są. No, staramy się. Tu Rafał mi coś podpowie, to zawsze lepiej to się...
To wróćmy teraz do zestawu tutaj.
<laughs> Lepiej się wtedy chowają. Wróćmy do zestawu, może Rafał powie, jak wygląda i co wchodzi w skład.
Co wchodzi w skład?
No witam serdecznie. Na początku powiem, że ten zestaw będzie u nas na stronie się nazywał Zestaw Zdrowotny ADENO GREENPLAY. Jak ktoś będzie tam szukał. W skład wchodzi elektrolit, Balance, Wegeren Natural, ADENO Nikolistop, Tutaj jest zakwaszacz cydomit, probiotyk z ziołami i tutaj są Coxihexa i TKK.
Natural.
To dokładamy gratis do tego zestawu, czyli jest 80 zł gratis w tym zestawie.
Te dwa produkty tyle kosztują, jeżeli gdybyśmy chcieli kupić w detalu, to po 39 zł, czyli prawie 80 zł.
Tak, 39, jedna butelka 39 zł, tak, jedna na stronie. I co ważne, jeżeli się chce zapobiegać chorobom, te produkty muszą być stosowane dwa razy.
Obydwa razem?
Tak, obydwa razem. Reszta można sobie podzielić tam kolejność dni w tygodniu, jak pasuje, nie?
Tutaj te produkty widzę są też jeszcze, te tutaj dwa Green Natural i Electrolyte Balance to są proszki, tak?
Tak, to są proszki.
Natomiast to inne są wszystko płyny.
Tutaj mamy płyn.
To są, widzę, preparaty pakowane po 500 ml, jeden chyba ma litr, tamte są po 200 ml, natomiast tutaj widzę po 300 gramów.
Litrowa butelka.
Czyli taki zestaw. A ile taki teraz najważniejsza rzecz zestaw kosztuje?
Zestaw 199 zł, czyli złotóweczka brakuje do wysyłki gratis.
Trzeba coś dokupić. Ale u Was zawsze coś idzie zrobić, czy to te papierki lakmusowe, czy też jak się nazywa, o, tabletki, które mieliśmy z firmy Renfrew, ale ewentualnie też zapraszamy, że od zakupu innych produktów tutaj z firmy GREENPLAY. Powiedzmy może, bo tutaj mamy takie, jak już jesteśmy, te takie malutkie produkty, może te będą tańsze, co czy nie, czy się mylę?
To są bardzo, bardzo w przystępnej cenie produkty. Co najważniejsze, są to produkty naturalne, które bardzo promujemy, bo
I chyba wydajne, nie?
Tak, chciałem powiedzieć, wydajne.
bardzo, bardzo wydajne produkty. Co najważniejsze, polska firma, która przebojem wdarła się, powiedzmy, tutaj do sportu gołębiarskiego. Bardzo dużo jest hodowców, którzy stosują czy też pojedyncze produkty, <clears throat> czy też właśnie kupują całe zestawy, powiedzmy, tych produktów. Także tutaj myślę, że warto sobie spróbować.
Warto też zaznaczyć,
W tej cenie zestaw tutaj na gołębie młode, no to pewnie tutaj wystarczy na cały sezon nam.
jaką ilość gołębi?
Jaką ilość gołębi? No nie wiem, tak z 80-100 gołębi powinno wystarczyć tutaj w zależności.
Rozumiem. Tutaj popatrzmy, bo oni tutaj w katalogu właśnie mają też właśnie, jak ktoś by chciał sobie dobrać, to mamy tutaj właśnie różnego rodzaju zestawy, ale też co ważne, są też wszystko podane plany lotowania gołębi dorosłych. Jak tutaj mamy plan lotów gołębi dorosłych w drugą wersję, plan lotów gołębi młodych, także na bazie tych produktów i tutaj gołębi młodych druga wersja, mamy możliwość sobie tutaj stworzenia własnego, że tak powiem, zestawu produktów, które chcemy użyć
Tak, dokładnie. My polecamy ten akurat na gołębie młode, ale oczywiście tutaj hodowców zachęcamy do zapoznania się z tymi produktami.
z tymi produktami.
Mamy bardzo oryginalne połączenia tutaj, ale wszystko na naszej stronie można sobie przeczytać, przejrzeć produkty, spróbować można. A nuż tutaj ktoś, tak, kto nie stosował tych produktów, może się skusi.
Zaskoczy. Także zachęcamy, bo promocja jest duża. Z tego co widzimy, zestaw kosztuje 199 zł. To są te produkty. Gdybyśmy tak sumowali, to tyle kosztują one, te 5 produktów, a dodatkowo są te dwa w cenie prawie 80 zł dołożone i oczywiście przy zakupie czegoś, co jeszcze takich drobiazgu, które możemy kupić, czy jakiś mały tutaj preparat, czy też jakąś inną rzecz. Jeżeli o złotówkę przekroczymy te 200 zł, 200 zł wyrównamy, to będzie za darmo wysyłka. Czyli tak naprawdę dużo więcej jeszcze zyskujemy.
Tak.
Także zachęcamy wszystkich i tutaj oczywiście katalog też każdy dostanie, żeby można było się z tymi produktami innymi zapoznać i sobie zastosować. Także dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.
Dobry lot.